Przyzwyczailiśmy się do tego, że Trump zostanie prezydentem, natomiast dla rynków najbliższe miesiące będą trudne z tego względu, że tak naprawdę nie wiadomo, jakie zmiany w bardzo istotnych kwestiach gospodarczych, podatkowych, handlowych zostaną ostatecznie wprowadzone. Trump złożył masę obietnic w trakcie kampanii, które niestety razem nie tworzą spójnego planu. I po pierwsze, teraz będzie musiał wyznaczyć sobie jakieś priorytety, a po drugie, no on sam nie jest w stanie przeprowadzić wszystkich zmian. Musi, albo w idealnym świecie, no te zmiany będą jakoś sensownie ustalone z kongresem i procedowane w jakiś spójny, przewidywalny sposób. Natomiast zanim się to stanie, obawiam się, że czeka nas przynajmniej kilka mocno burzliwych miesięcy, gdzie no niestety nie będzie tak, że poznamy jakiś bardzo fajnie rozpisany plan od A do Z, co zostanie zmienione, jakie podatki zostaną zmienione, jakie umowy handlowe będą na przykład renegocjowane i tak dalej. Tylko będziemy żyć w erze wpisów na Twitterze, w erze wywiadów takich mocno przypadkowych dla różnych źródeł, gdzie będą pojawiać się opinie, sugestie przede wszystkim samego prezydenta Trumpa, ale też jego doradców, też czołowych postaci Partii Republikanów i w zależności od tego, gdzie te owoce będą padać, no tak rynek będzie reagował, czego świetnym przykładem jest po prostu taka krótka wypowiedź jeszcze prezydenta elekta Trumpa, który powiedział, że w zasadzie to jemu pomysł tak zwanego Border Adjustment Tax, czyli trochę takiego podatku, jak mamy V A T w Europie, ale w nieco innej formie, nie do końca się podoba, bo ten podatek jest zbyt skomplikowany. I momentalnie widzimy, że dolar bardzo traci, bo ten wprowadzenie tego podatku byłoby dla dolara bardzo pozytywne. Tak? Nie wiemy, czy ten podatek zostanie ostatecznie wprowadzony, czy też nie. Jest duża szansa, że w jakiejś formie zostanie, bo jeśli mają zostać obniżone podatki dla firm, to trzeba będzie to jakoś sfinansować i republikanie, przynajmniej duża ich część, jest zwolennikiem, są zwolennikami tego, żeby właśnie ten Border Adjustment Tax, który zachęci firmy do produkowania w Stanach Zjednoczonych, był taką formą finansowania obniżki stawki C I T i jednocześnie miałoby to bardzo duże znaczenie dla, tak jak powiedziałem, notowań dolara. Trump mówi na przykład: opodatkujmy import samochodów z Meksyku, ale można mieć wrażenie, że on jeszcze nie do końca wie, co on może, czego on nie może, tak? Bo on nie może nałożyć podatku na jakiegoś rodzaju konkretny import, tym bardziej z konkretnego kraju. On może nakładać na przykład taryfy celne, tak, ale nie może nałożyć podatku, więc ten podatek graniczny to byłby właśnie ten bardziej ten Border Adjustment Tax. Także tutaj mamy bardzo dużo niepewności o potencjalnie gigantycznym znaczeniu dla rynków finansowych. Cała hossa na Wall Street od wyboru Trumpa bazuje głównie na spodziewanej obniżce stawki C I T, tak? I w zależności od tego, czy ona zostanie obniżona i w jakim stopniu ona zostanie obniżona, no tak będą się zachowywały rynki. Także no niestety nie dowiemy się tego. Ja też wolałbym jako ekonomista wiedzieć od razu, co zostanie wprowadzone, kiedy, w jakim stopniu. Można wtedy wyliczyć efekty, powiedzieć, no, jakie to ma konsekwencje, tak? Ale obawiam się, że czeka nas okres bardzo dużej niepewności i, i takich właśnie, e, takiej trochę przepychanki informacyjnej.